Mateusz, co się tu dzieje?
Dobrze, dobrze się dzieje. Sorry. Miss deal? You, you know what I, what I had?
Why miss you?
Słucham?
Why miss you? Dlaczego?
Coś źle rozdał widocznie, bo dwie, może dwie karty gdzieś poszły.
Aha, ojej. Myślałam, że dlatego, że mi pokazałeś.
A mówić do tego?
No.
Cały czas mam mówić?
Tak. O, i teraz już wiem, jak zbliżenie zrobi.
I was just on a small, on a small blind. Before, yes, I was, I was in a big blind before. Mieliśmy króla dziewięć w karach. Także ręka bardzo perspektywiczna. Szczególnie we wczesnej fazie turnieju. No ale pozbawili nas tej rączki, tak?
Pokaż jeszcze raz.
It's up to me, right? fifty? I'm gonna call. Saw my cards? But you saw my card? No?
O, liczyłam na to.
Spokojnie, jeszcze wygramy jakieś rozdanko. Czy coś musimy teraz wygrać na żywo?
Tak, musimy teraz wygrać na żywo.
Dobra, to mamy pozycję. Teraz wygrywamy rozdanie. Normalnie. A jeszcze zmiana dealera to już w ogóle.
Ten będzie szczęśliwszy.
Na pewno. Hello, sir. Ty nie zadajesz żadnych pytań, to nie jest wywiad w ogóle.
No bo to ty teraz re- relacjonujesz swoją grę sam.
Dobra, dobra. Ja już ja znam te zasady.
Jak się czujesz?
Perfekcyjnie. Dawno się tak nie czułem.
I'm gonna raise
Polish aggressor.
two fifty.
Polish aggressor.
Polish power. Yeah. Three to the flop, right? I'm gonna bet three fifty. We want the pot. And I show the bluff. Tak się, tak się właśnie gra w pokera w Polsce. Ludzie kłamią, blefują, a potem odpadają z turniejów. Dużo gadają. <laughs>